Hey,
Cześć.
Hey, well, I got it working.
Naprawiłem palnik.
just a bad fuse.
Hey, thanks for taking care of it, Jerry.
To tylko bezpiecznik.
Without you, dude, we couldn't have got this thing fixed.
Dzięki, że się tym zająłeś. Bez ciebie nie dałbym rady.
The system we got in place, it can just sit up there and do its thing and heat everything up.
Układ jest na miejscu i grzeje zacier jak należy. Wrócimy, jak będzie gotowy.
Go back in there when it's ready and run it.
Yeah, we'll wait for one of them 60-degree days to go back in there, by God.
Nie musimy czekać, aż na dworze będzie 15 stopni.
Hell yeah.
Jasne.
Oh, hell. Holy, there's Richard and Craig right there, Jerry.
Jasna cholera, to Richard i Craig.
I see their truck.
Widzę ich pick-upa i przyczepę pełną beczek.
They got a damn trailer full of mash barrels. I'm turning my ass around right now.
Właśnie zawracam.
Holy shit. Just real plastic barrels?
To plastikowe beczki? Tak, wyglądają na pełne.
Plastic barrels look like they're full of something.
So you can tell they're not empty.
Skąd wiesz, że nie są puste?
No, these ain't empty.
Bo przyczepa aż przysiadła.
That trailer squat, they flying, dude.
They're probably carrying these damn barrels in the woods.
Gdzieś się śpieszą.
I wouldn't be.
I'm fixing to go see where they're taking this crap.
Pewnie wiozą te beczki do lasu. Trzeba sprawdzić dokąd.
But get in the woods and see what they're going to do.
Spróbuj się dowiedzieć, co zrobią.
I'm gonna follow and see where the hell they're at.
Pojadę za nimi.
I'm gonna just stay way behind them so they don't spot me, you know what I mean?
Będę się trzymał na dystans, żeby mnie nie zauważyli.
Yeah, I'd say close enough you don't want to lose them, Holy.
Tylko ich nie zgub.
I'm turning down through here and following them right now and go up through here.
Skręcam i dalej za nimi jadę.
They've got a trailer full of barrels, man.
Skoro mają przyczepę pełną zacieru, to jadą do lasu go przepędzić.
They are taking it to the woods tonight. Let them carry it to the woods.
Niech jadą i pędzą.
Let them run.
Yeah, it's a damn middle of hunting season right now.
Jest środek sezonu polowań, więc mamy przy sobie fotopułapkę.
Just so being I've got a game camera on me, I'll follow them.
Pojadę za nimi i podłączę kamerę, żeby ich złapała.
I'll hook up a game camera. I'll let the camera catch their asses.
Is that one of them cellular kind of ping your phone?
Dostaniesz powiadomienie na telefon?
Yeah, to ping my phone.
Zgadza się.
Well, that's perfect, man. Do that.
Świetnie.
We'll keep an eye on them.
Będziemy ich mieli na oku.
As long as we can keep an eye on when they're going in, when they're coming out.
Dowiemy się o każdym ich ruchu.
This is the damn no outlet road right here, Jerry.
To ślepa uliczka.
Well, that's even better, man.
Tym lepiej.
If there's no outlet, they can't.
Skoro tędy wjechali, to będą musieli tędy
They got to come in one way and out.
That's exactly right.
wyjechać.
They're on a damn dead end road.
Zgadza się, innej drogi nie ma.
Just pick a good spot, set that thing up where we can see them coming in and out, and we'll intercept them from there.
Znajdź dobre miejsce, żebyśmy dokładnie widzieli ich ruchy i mogli ich przechwycić.
All right, see you.
Dobra, na razie.
This road is like a damn pig trail.
To już nie droga, tylko ścieżka.
But they had to come this way.
Ale musieli tędy jechać.
This is the only way in here, that's for sure.
To jedyny szlak.
You know, I was keeping Richard and Craig in my sights, but right now, I don't know which one of these little turnoffs they've turned up, which is okay with me because I know they're in here somewhere and they got to come back out the main way.
Pilnowałem Richarda i Craiga, ale nie wiem, gdzie dokładnie skręcili. Ale nie szkodzi, bo gdzieś tu są i będą musieli wyjechać główną drogą.
So I'm gonna set a camera up here and get the hell out of Dodge.
Ustawię kamerę i spadam.
It's a pretty damn good spot. I can get way off of this road, set my camera up, and they will never see it and they have to come past it regardless.
To niezłe miejsce. Mogę zejść z drogi, ustawić kamerę i nigdy jej nie zauważą, a będą musieli ją minąć.
Let me see here. There's a son of a bitch.
Tu cię mam.
You know, I'm sick and damn tired of Richard and Craig running around Maggie Valley like they own the damn place, running liquor, selling to our customers, taking money off of mine and Jerry's table.
Mam dość, że Richard i Craig biegają po Maggie Valley, jakby byli u siebie. Sprzedają naszym klientom i odbierają nam zarobek.
This crap stops tonight.
Dość tego. Ta fotopułapka ich nagra, jak tylko się pojawią.
This game camera is going to catch video of them as soon as something flashes by it.
I'm going to be able to know exactly what time they're leaving so I can get set up and get on their trail and follow them where they're going.
Będę wiedział, o której wyjeżdżają i będę mógł za nimi pojechać.
That don't catch their ass, nothing will.
Ta kamera musi ich złapać.
They got to come out of here at some damn point.
Kiedyś w końcu się stąd ruszą, zakończymy ten bałagan raz na zawsze.
When they do, put an end to this mess once and for all.